Witam Was, kochani, w kolejnym odcinku i zapraszam na przegląd do sklepu PEPCO. Na początek mam dla Was kolejną nowość na kwiatowej kolekcji. Pojawiły się torby, które są wykonane z takiego grubszego materiału, więc idealnie Wam się sprawdzą na zakupy albo plażę. Są dosyć spore, ponieważ wymiary mamy tutaj czterdzieści na czterdzieści centymetrów i kosztują one dwadzieścia pięć złotych. Kochani, w dzisiejszym odcinku mam dla Was cudny kocyk z bajki Disneya i tym razem jest to Król Lew. Pojawiły się też nowe komplety pościeli, cudne zasłony prysznicowe. Ostatnio pokazywałam Wam bardzo fajne organizery do łazienki, teraz pojawiły się one jeszcze w kolorze zielonym. Znalazłam też cudną szkatułkę, która idealnie sprawdzi się dla nastolatki. A pod koniec filmiku, tego się nie spodziewałam, znalazłam namiot oraz menażkę dla psa i kota. Więc oglądajcie do końca, a jeśli filmik Wam się spodoba, to nie zapomnijcie zostawić mi łapki w górę. A teraz zapraszam na półeczki i zaczynamy sobie od kolejnej perełki na sztucznych kwiatach. Pojawiło się drzewko cytrynowe. Jest bardzo podobne do tego, które mieliśmy w Action, ale tutaj te cytrynki są troszeczkę większe i jest ich więcej, dzięki czemu wygląda o wiele lepiej. No kosztuje dosyć dużo, bo aż pięćdziesiąt złotych, ale popatrzcie, jak ślicznie się prezentuje i tak na marginesie on jest z kolekcji Exotic Patio. A teraz mam dla Was kolejny hit z bajki Król Lew, tym razem jest to kocyk. Kosztuje trzydzieści pięć złotych, jest bardzo miły w dotyku i tutaj mamy nadruk, jak on wygląda po rozłożeniu, no po prostu hit. Ja Wam tylko przypomnę, że w wczorajszym przeglądzie pokazywałam Wam bluzkę na dziale męskim z Króla Lwa, więc jestem naprawdę ciekawa, co jeszcze się pojawi. Przy okazji znalazłam jeszcze tutaj taką kremową narzutkę, która ma taki fajny wzorek, frędzelki, no bardzo ładnie wygląda, do tego jest miła w dotyku. Kosztuje ona czterdzieści złotych, a wymiary mamy tutaj sto trzydzieści na sto sześćdziesiąt centymetrów. Pojawiły się też nowe komplety pościeli, mają bardzo ładny nadruk, ponieważ mamy tutaj takie zielone liście. Jest też bardzo miła w dotyku, mamy tutaj sto procent bawełny i mamy dwa rozmiary do wyboru. Pierwszy dwieście dwadzieścia na dwieście w cenie siedemdziesiąt złotych, natomiast drugi komplet ma wymiary sto sześćdziesiąt na dwieście i kosztuje sześćdziesiąt złotych.
Dojechały też nowe zasłony prysznicowe, kosztują dwadzieścia pięć złotych, rozmiar ten standardowy, czyli sto osiemdziesiąt na dwieście. Mamy trzy nadruki do wyboru. Pierwszy na białym tle mamy takie czarne kółeczka, fajnie to wygląda. Bardzo mi się spodobał drugi nadruk, ponieważ mamy tutaj takie niebieskie szlaczki, fajnie to wygląda. Ostatni nadruk to mamy tutaj rośliny i bardzo fajnie jest to namalowane, ponieważ mamy tutaj tylko kontury bez wypełnienia. No ciekawie to wygląda. A teraz mam dla Was hit dzisiejszego odcinka. Te organizery, które Wam ostatnio pokazywałam, dojechały jeszcze w kolorze zielonym. I też tak jak te przezroczyste mamy do wyboru albo taki otwarty, albo taką szufladkę. Oba kosztują trzydzieści złotych. Wymiary mamy tutaj dwadzieścia cztery na siedemnaście na osiem centymetrów. Powiem Wam, że te przezroczyste wyglądają bardzo ładnie, ale te zielone to jest po prostu strzał w dziesiątkę. No popatrzcie, jak ta szufladka wygląda. Jeszcze ten uchwyt złoty genialnie do tego zielonego pasuje. Dzięki temu, że one są w tych samych rozmiarach, to możecie sobie zrobić bardzo fajny zestaw i na przykład na tą szufladkę dać ten organizer, który jest otwarty. Chociaż ja jednak jestem fanką tego zestawu dwóch, e, szufladek, wtedy macie taką malutką komódkę. Na początku myślałam, że jest to takie zwykłe pudełeczko, które jest obite takim fajnym materiałem, który jest miły w dotyku i do tego jeszcze tak ładnie się mieni, ale po otwarciu zobaczyłam, że jest to szkatułka. No popatrzcie, jak ona fajnie jest zrobiona. Nie dość, że mamy tutaj przegródki, to jest jeszcze miejsce na pierścionki, do tego jeszcze wieszaczki, więc duży plus. I kosztuje ona dwadzieścia pięć złotych i idealnie sprawdzi się do pokoju nastolatki. Kochani, ja nie byłabym sobą, gdybym nie znalazła jakichś nowych podkładek i popatrzcie, jakie się pojawiły. Niby są takie same jak te wszystkie okrągłe, ale one są wykonane z takiej jakby grubszej plecionki, trudno mi to nazwać. Kosztują one dwanaście złotych, mamy tutaj dwie sztuki, czyli wychodzi sześć złotych za jedną. Rozmiar ten standardowy, czyli trzydzieści osiem centymetrów. I popatrzcie, tutaj ten wzorek jest po prostu grubszy. Zaraz Wam pokażę tutaj z tą taką standardową. No jest jednak różnica. Tak dla przypomnienia, te standardowe kosztują dziesięć złotych. Też mam tutaj dwie sztuki, czyli wychodzi pięć złotych za jedną.
No kochani, tego się nie spodziewałam, że w PEPCO znajdę kiedyś namiot. I to nie jest taki namiot na plażę, tylko taki najzwyklejszy namiot, pod którym się śpi. Jest to takie standardowe iglo, jest on dwuosobowy. Wymiary mamy tutaj sto dwadzieścia na dwieście na sto dziewięćdziesiąt pięć centymetrów. Kosztuje on osiemdziesiąt pięć złotych, więc tutaj sama cena nam sugeruje, że nie będzie to jakaś super jakość, ale powiem Wam, że naprawdę nie jest źle. Ja go sobie tutaj otworzyłam, oczywiście go nie odpakowałam, bo przecież panie z PEPCO jakby to zobaczyły, to by mnie chyba wyrzuciły. Ale otworzyłam sobie, żeby zobaczyć tylko podłoże i kochani, nie jest naprawdę źle. Świetny materiał, jeśli chodzi o dół. Góra już gorzej, jest bardzo cieniutka. Pisze, że niby jest wodoodporna, ale ja nie ryzykowałabym, żeby spać w tym namiocie kilka dni z rzędu. To jest jednak namiot na taką jedną nockę, na taki jeden dzień. Idealnie Wam się sprawdzi na wyprawę rowerową, ponieważ namiot jest w całości bardzo lekki. A na koniec mam dla Was hit dla osób, które mają pieska albo kotka. Pojawił się zestaw podróżny misek, chociaż dla mnie to wyglądają jak menażki. Mamy tutaj dwie miski, a w środku jest pojemnik na karmę. Ten zestaw kosztuje czterdzieści złotych i możecie go sobie złożyć jak taką typową menażkę. Na tym zakończymy ten przegląd. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Napiszcie mi w komentarzach, co z danego przeglądu spodobało Wam się najbardziej. Kochani, w opisie tego filmu zostawiam Wam link do ostatnich przeglądów PEPCO. Pojawiło się sporo nowości do kuchni, mamy bardzo fajne akcesoria, nowe kubeczki, bardzo ładne dzbanki. Mamy też sporo nowości na ubraniach, pojawiły się cudne bluzeczki z koronką oraz kilka fajnych bluzeczek dla panów. Więc jeśli nie widzieliście tych przeglądów, to gorąco Wam polecam. A teraz życzę Wam miłego dnia, trzymajcie się cieplutko i do usłyszenia w kolejnym odcinku.